W pierwszej kolejności myślę, że warto przybliżyć słuchaczom, w jaki sposób prawidłowo wybrać miejsce, tak, które byśmy chcieli tą odkrywkę naszą wykonać.
A jeżeli nie mamy, na przykład nie mamy dostępu do map, jeżeli nie znamy pola, jeżeli nie mamy jakiejś mapy z satelity, nie wiem, zwykła taka ocena na zasadzie przejścia przez pole i próby oszacowania.
Najlepiej wziąć taki zwykły pręcik, tak, o średnicy 10 mm i zrobić sobie taki transekt na przykład w poprzek pola i się przespacerować. Czyli w zależności od tego, jakie rośliny my najczęściej uprawiamy, do takiej głębokości zachęcam Państwa, żeby poznawać swoje gleby. Do takiej głębokości wykonać odkrywkę glebową. Unikamy też lokalizacji odkrywek glebowych zaraz przy drodze, przy rowach melioracyjnych, bo co tam się działo często? Często materiał był mieszany. Jeżeli na przykład mamy jakieś tam kanały po dżownicach, to one też lepiej są widoczne wtedy na tej glebie, jeżeli ta gleba właśnie jest zwilżona.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale e-pole. Film z serii Poznajemy Gleby Polskie, ale trochę inny, bo w tym odcinku skupimy się na tym, jak wykonywać odkrywki glebowe i na jakie aspekty, na jakie cechy takich odkrywek zwrócić uwagę. Zdecydowałem się na to, żeby stworzyć taki odcinek po to, żeby każdy z Was, kto chce taką odkrywkę na swoim polu zrobić, wiedział, o jakich takich ważnych informacjach trzeba wiedzieć, żeby taką odkrywkę wykonać dobrze i żeby dobrze ją później również przeanalizować. Jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, subskrybujcie kanał e-pole, czekam na Wasze lajki, komentarze, pytania, jeżeli macie do naszego eksperta, czyli pana profesora Bartłomieja Gliny. No i zachęcam do tego, żeby wziąć udział w drugiej konferencji kanału e-pole, które w styczniu i lutym 2026 roku odbędą się w 4 lokalizacjach. W linku w komentarzu macie ankietę, gdzie możecie wybrać, jakim tematem ma się zająć nasz dzisiejszy gość, dzisiejszy ekspert, czyli profesor Bartłomiej Glina. Miłego oglądania. Bartku, przybliżmy proszę w tym filmie, jak podejść do tworzenia odkrywek na swoich polach, od czego trzeba zacząć i od tych takich parametrów, które są też ważne, one później już przy samej pracy, prawda? Ale pierwszy etap, jak w ogóle rozplanować podejście do tworzenia odkrywki glebowej?
Tak jak powiedziałeś, może to zanim przejdziemy do takich już technicznych rzeczy, jak duża ma być odkrywka, jak głęboka i tak dalej, to w pierwszej kolejności myślę, że warto przybliżyć słuchaczom, w jaki sposób prawidłowo wybrać miejsce, tak, które byśmy chcieli tą odkrywkę naszą wykonać. I tutaj dróg jest kilka. Myślę, że pierwszą taką nadrzędną to jest nasza własna obserwacja naszego pola, bo rolnik, właściciel wie najlepiej, gdzie mu rośliny lepiej plonują, gdzie mu plonują gorzej, więc wyłapanie takich właśnie miejsc kontrastujących jest, myślę, tutaj najistotniejsze z punktu widzenia tego, że później możemy poprzez prawidłowe wykonanie analizy tej gleby prawidłowo zaplanować sobie strategię, jak my mamy nią zarządzać, żeby doprowadzić do sytuacji tak, jak mamy w tym miejscu, gdzie nam plonuje ta roślina najlepiej. To jest ta pierwsza rzecz, czyli po prostu taka zwykła analiza wzrokowa, organoleptyczna pola, tak?
Możemy to zrobić fizycznie, stając na polu i obserwując te miejsca, ale też jak wiemy teraz postęp technologiczny, mamy tutaj różnego rodzaju zobrazowania satelitarne, zdjęcia NDVI, gdzie widzimy dokładnie, jak ten łan wygląda, w których miejscach jest słabszy, w których lepszy. To już są nasze pierwsze informacje, które mówią, ok, w tym miejscu chcę pójść, zobaczyć, jak moja gleba wygląda, bo może tam się okaże, jest ten klucz, który da mi lepszy plon w danym miejscu, tak? To jest pierwsza rzecz. Dwa, też zachęcam Państwa do tego, żeby analizować mapy glebowo-rolnicze. To są mapy z lat 60., 70. i na nich jest mnóstwo cennych informacji już o uziarnieniu, o typologii gleby, więc na tej podstawie, jeżeli my na przykład mamy pole o powierzchni 1 hektara, może się okazać, że już mamy na przykład typologicznie trzy kontury, tak? Że na przykład tu mamy glebę płową, tam mamy glebę brunatną, tu jakąś czarną ziemię, więc de facto, żeby dobrze scharakteryzować tą pokrywę, nie wystarczy nam jedna odkrywka, tylko musimy zlokalizować minimum 3 odkrywki w każdym konturze po jednym. To są takie ważne rzeczy.
A czy dla każdego rejonu takie mapy glebowe są?
Jeżeli chodzi o takie mapy w wersji analogowej, to w każdych starostwach powiatowych takie mapy są dostępne, ale już właśnie też i Geoportal takie mapy posiada. Niektóre województwa mają na Geoportalu ogólnodostępne, ale na przykład Dolny Śląsk, Wielkopolska, one mają swoje takie wewnętrzne bazy, na przykład jest Geoportal Dolnośląski, gdzie możemy sobie takie mapy odpalić i na tych wszystkie informacje, które nas interesują, tam na nich odszukać. Jeżeli chodzi o województwo wielkopolskie, to jest Wielkopolski System Informacji Przestrzennej, gdzie też są mapy glebowo-rolnicze dla całego województwa dostępne. Więc to są takie narzędzia, te podstawowe, które musimy dokonać ich jakby charakterystyki, opracowania, żeby wybrać dobre miejsce na swoich polach.
A jeżeli nie mamy, na przykład nie mamy dostępu do map, jeżeli nie znamy pola, jeżeli nie mamy jakiejś mapy z satelity, nie wiem, zwykła taka ocena na zasadzie przejścia przez pole i próby oszacowania?
Oczywiście, jeżeli na przykład nie mamy takiej wiedzy na podstawie oceny plonowania danej rośliny, no to na przykład przejście po polu, no bo najczęściej szukamy czego? Jakiegoś zagęszczenia w pokrywie glebowej, tak? No to najlepiej wziąć taki zwykły pręcik, tak, o średnicy 10 mm i zrobić sobie taki transekt na przykład w poprzek pola i się przespacerować, tak? I co 10-20 metrów ten pręt sobie wbijamy i patrzymy, gdzie ten pręt mi się tutaj zagłębia, gdzie on płycej wchodzi i tak dalej, bo wiemy, że tam, gdzie on płycej wejdzie, zróbmy to odsłonięcie wtedy takie wstępne i zobaczmy, czy faktycznie ta warstwa zagęszczona tutaj występuje. A teraz już przechodząc konkretnie do takich technikaliów, jak taką odkrywkę wykonać, bo oczywiście, żeby prawidłowo ocenić glebę, to taki zwykły wkop za pomocą standardowego szpadla na 30 cm nie powie nam nic, bo tylko nam odsłoni poziom próchniczny i będziemy wiedzieć, ok, mam 30 cm czarnej ziemi, tak powiedzmy, i tyle jest z moich informacji. Natomiast my, jak chcemy właśnie planować strategię budowania żyznych gleb, zdrowych gleb na naszych polach, musimy dokonać pełnej diagnostyki. I w pierwszej kolejności musimy sobie stwierdzić, dobra, to do jakiej głębokości ja mam tą glebę poznać, tak? I z punktu widzenia użytkowania, tak głęboko jak system korzeniowy sięga, tak? Jeżeli na przykład rozpatrujemy sobie uprawę pszenicy, pszenica spokojnie 120-130 cm, rzepak tak samo, kukurydza jeszcze głębiej, czyli w zależności od tego, jakie rośliny my najczęściej uprawiamy, do takiej głębokości zachęcam Państwa, żeby poznawać swoje gleby, do takiej głębokości wykonać odkrywkę glebową.
Czyli co najmniej metr tak naprawdę w warunkach.
Co najmniej metr, bo na przykład chciałem właśnie przejść z punktu widzenia genetyki, czyli żeby dokonać pełnej klasyfikacji genetycznej, żeby rozpoznać te najistotniejsze poziomy diagnostyczne, wystarczy pierwszy metr odsłonić, tak?
Jeszcze pytanie, czym tą odkrywkę wykonać, bo ładowarka i koparka nie będzie tak samo pracować, prawda?
Powiem tak, jako gleboznawca nie mogę zachęcać Państwa do używania koparek czy ładowarek, bo najlepiej się pozna glebę wtedy, kiedy ją się samemu kopie. <laughs> Czyli zachęcam, żeby wziąć ten szpadel.
Wysiłek fizyczny, okej.
Tak jest, szpadel, bo to nie musi być gigantyczna odkrywka, tak? Jak przeważnie Państwo oglądacie, Poznajemy Gleby Polski, gdzie rolnicy nas zapraszają na swoje tereny i faktycznie przygotowują na nas takie lochy, jak to mówię brzydko, lochy, gigantyczne odkrywki, gdzie może się zmieścić 20-30 osób, ale przeważnie my, wykonując czy to klasyfikację właśnie gruntu, czy nasze na potrzeby właśnie klasyfikacji genetycznej gleb, wykonujemy odkrywkę taką, żeby spokojnie do niej można było wejść i ocenić sobie ten profil glebowy do tego metra do metra 20, tak?
Ale można się wspomóc.
Jeżeli ktoś się czuje, znaczy nie czuje na siłach kopać szpadlem, tak, to śmiało się może wspomóc tutaj mechanicznie i oczywiście najważniejsze jest co? No, jeżeli chodzi o wielkość odkrywki, nie mogę powiedzieć, że to ma być 2 metry szerokości, 2 metry długości, to już od własnych potrzeb. Im ten profil glebowy, czyli ta ściana, którą my oceniamy, jest szersza, tym więcej informacji z tej gleby uzyskamy. Ale w gleboznawstwie, jak kopiemy ręcznie, to standardowo to jest od metra do 1,5 szerokości i około 2 metrów długości. Taka odkrywka powinna mieć, tak? Natomiast jeżeli ktoś będzie korzystał z koparki, to jak sobie zamówi koparkę z łychą o szerokości metra, to jak ruszy dwa razy, ma 2 metry pięknego profilu glebowego. Bo teraz jeszcze właśnie też warto, żeby uświadomić Państwu, co to jest profil glebowy, co to jest odkrywka glebowa. Więc odkrywka glebowa to jest nasze całe odsłonięcie, które my wykonujemy, tak? I w takiej odkrywce glebowej standardowej my de facto mamy 3 profile glebowe, bo profil glebowy to jest ściana, którą w danym momencie opisujemy. Czyli na przykład teraz Ty stoisz na tle jednego profilu glebowego, ja za sobą mam drugi profil glebowy, a po tej stronie mamy jeszcze trzeci profil glebowy.
I pytanie, który z tych profili jest tym najbardziej właściwym?
Wiadomo, unikamy też lokalizacji odkrywek glebowych zaraz przy drodze, przy rowach melioracyjnych, bo co tam się działo często? Często materiał był mieszany, wyrzucany na przykład przy pogłębianiu rowów, więc takich miejsc całkowicie unikamy, tak? Nie chcemy tam analizować.
Czyli ile metrów buforu od brzegu pola?
No to też zależy, ale myślę, że spokojnie te 10-15 metrów trzeba się odsunąć, tak?
Co najmniej.
No nikt nie rzucał raczej materiału glebowego dalej, jeżeli była robiona droga, czy jakiś tam nasyp był tworzony i tak dalej. O tym też pamiętajmy. No i jeżeli już taką odkrywkę sobie przygotujemy, czy to ręcznie, czy mechanicznie, to najważniejszą rzeczą jest dobre przygotowanie profilu glebowego. Na przykład tak jak wygląda ten profil teraz tutaj za nami, to jest niezbyt dobry przykład, bo z tego profilu w wyniku tego, że on nie jest jeszcze oczyszczony szpadlem, no mamy zamazane przejścia poziomów, ta barwa nie oddaje w pełni charakteru tejże gleby, tych wszystkich właściwości nie widzimy i tak dalej. Więc po takiej tutaj pracy, którą wykona koparka, musimy wziąć ten szpadel, tak, i ociosać ładnie, pionowo te właśnie elementy, które chcemy później opisywać. Jeżeli nie szpadlem, to nawet taka zwykła, szeroka właśnie szpachelka i musimy w ten sposób właśnie to sobie tutaj wyczyścić. Po co? Żeby dokładnie zobaczyć granicę przejścia między na przykład tym poziomem próchnicznym, a tym poziomem tutaj iluwialnym, który znajduje się w tym konkretnym badanym przez nas dzisiaj profilu glebowym. Tak? I to robimy na całym przekroju, czyli do tego metra 20, do tego metra, który sobie opisujemy.
A skąd wiedzieć, jak gdyby, którą ścianę wybrać do takiej dobrej analizy? Bo tu, tak jak powiedziałeś, tworzą się trzy ściany. Czy one się między sobą różnią?
To jest bardzo dobre pytanie. Najlepsza to jest ta ściana, która jest na wprost słońca. Dlaczego? No bo jeżeli te promienie słoneczne na nią padają, to dają nam najlepsze odbicie tej naturalnej barwy gleby. I to, co jeszcze jest też bardzo istotne, żeby przed tą finalną oceną właściwości gleby właśnie wziąć sobie taki zwykły spryskiwacz z wodą i tą ścianę dokładnie spryskać, bo zobaczą Państwo, że dopiero wtedy widzimy ten naturalny kolor. To jest szczególnie ważne pod kątem oceny na przykład zawartości materii organicznej w glebie, tak? Jeżeli na przykład mamy jakieś tam kanały podżownica, to one też lepiej są widoczne wtedy na tej glebie, jeżeli ta gleba właśnie jest zwilżona. No i teraz jeżeli mamy odpowiednio przygotowany ten profil glebowy, to naszą główną ścianę, tak, mamy ją oczyszczoną, bo nie możemy tego robić, jak już powiedzieliśmy sobie, zaraz po koparce czy po tym pierwszym wbiciu szpadla. I zdiagnozujemy sobie na przykład poziomy genetyczne i interesuje nas to, żeby sobie poznać też chemię tejże gleby, tak? No to oczywiście nie pobieramy sobie ze standardowych głębokości 0,20, 20, 40, tam 0,30, 30, 60, tylko jeżeli już mamy przekrój tej naszej gleby i widzimy, jak głęboki jest poziom próchniczny, jak głęboki jest poziom iluwialny, gdzie jest skała macierzysta, to starajmy się pobierać próbki z danego poziomu, czyli na przykład tutaj mamy poziom próchniczny o głębokości 0 do 60 cm, tak?
To z tych poziomów, tak?
No to najlepiej będzie podzielić go na dwa, bo to jest za duża miąższość, żeby na jedną próbkę i na przykład tutaj sobie pobrać średnią próbkę z tego 0,30, później 30, 60 i tak dalej. Jeżeli te poziomy próchniczne są mniejsze, na przykład 0,22, to mniej więcej ze środka pobieramy wtedy tą próbkę glebową do analiz laboratoryjnych, bo to nam daje najbardziej wiarygodny później wynik.
Czyli ogólnie też w samym podejściu do analizy takie też narzędzia, które nam się przydadzą, to jest jakiś próbnik, czy też po prostu nóż, tak?
Tak, nóż, woreczek polietylenowy, najlepiej taki strunowy, który możemy łatwo tą próbkę później zamknąć, bo to też jest bardzo ważne, na przykład w kontekście próbek na azot mineralny, tak? Co my musimy wiedzieć? Musimy wiedzieć, że tą próbkę pobraną w terenie zamykamy i szybko do lodówki turystycznej, bo musi ona być w stabilnej temperaturze około 4 stopni, tak? I w takich warunkach my ją przewozimy do laboratorium czy do stacji chemiczno-rolniczej. Czyli próbkowanie, tak jak właśnie powiedzieliśmy sobie, ze środka mniej więcej poziomu genetycznego, który został tutaj wydzielony, ale to, co nam jeszcze umożliwia właśnie taki pięknie wykonany pełny profil glebowy, to przede wszystkim ocena wzrostu systemu korzeniowego, bo oczywiście my nie będziemy wjeżdżać w pole, które jest zasiane, gdzie już rośnie sobie roślina uprawna i tam to wszystko niszczyć, tak? Ale gdzieś tam na skraju pola, na przykład chcemy sobie ocenić, jak wygląda system korzeniowy danej rośliny uprawnej.
Albo też biologia, prawda? Samej gleby.
Albo też sama biologia, oczywiście. To wtedy jak mamy takie odsłonięcie, to właśnie nożem w ten sposób sobie odłamując agregaty wzdłuż tego, jak ten korzeń rośnie, to bardzo ładnie możemy zobaczyć sobie, jak głęboko on sięga, jak on jest właśnie rozbudowany, dokładnie tak dalej.
Zbudowany też, nie?
Także też zachęcam Państwa do takiej diagnostyki. Ja wiem, że też część z Państwa, z widzów kanału e-pole też to robi, bo widzimy aktywność czy to na YouTubie, czy też właśnie później w postaci komentarzy do naszych filmów, więc dużo z Państwa właśnie sobie takie odkrywki, odsłonięcia robi i właśnie tą biologię też ocenia w tej
I dlatego chciałem właśnie, żeby taki film powstał, bo jakby tu jest kilka tych prostych zasad, o których warto pamiętać, po to, żeby też ta odkrywka i analiza tej odkrywki no, była rzetelna, prawda? Bo wiadomo, że też nie każdy jest specjalistą w zakresie tego, co zobaczy, ale jeżeli już chcemy to analizować, patrzeć na to, jakieś wyciągać też wnioski, no to dobrze zrobić to dobrze po to, żeby mieć pełnię jakby wiedzy i pełny właśnie obraz tego.
Tak, oczywiście.
Zachęcamy do tego, żeby takie odkrywki tworzyć.
I tak jak może jeszcze tutaj dopowiem, tak jak wynika z tych naszych filmów, już też część tych metod polowych była pokazywana, tak? Czy to właśnie organoleptyczne oznaczanie składu uziarnienia, czy też właśnie strukturę, jak możemy łatwo ocenić. To są naprawdę cechy, które Państwo możecie sobie w domu, kolokwialnie mówiąc, na polu sami oznaczyć. I to naprawdę Wam daje ogrom informacji istotnych z punktu widzenia zarządzania tą glebą w gospodarstwie.
Każdy z filmów, które nagraliśmy, może być poradnikiem tego, jak podejść do tych badań, do tych właśnie analiz, na co zwrócić uwagę, jak robić te wałeczki, o czym one mówią nam, jeżeli on jest dłuższy, krótszy, prawda? Więc tych elementów w naszych filmach było bardzo dużo. Mam nadzieję, że ten materiał taki trochę instruktażowy, pokazujący, na co zwrócić uwagę, przyda Wam się. Dla każdego z Was, kto jest chętny, żeby takie odkrywki na swoim polu robić. Ostatnie pytanie jeszcze, które mi się tak nasunęło, bo okej, diagnozujemy sobie miejsca na polu, gdzie taką odkrywkę warto zrobić, ale tak naprawdę, żeby to miało sens, to nie wiem, na polu 10-hektarowym jest sens robić więcej niż 2-3 odkrywki?
Jeżeli chodzi o taką dużą skalę, to już bez analizy map glebowo-rolniczych i wydzielenia tych konturów to nie ma sensu. Musimy wiedzieć, jakie my kontury mamy na swoich polach i wtedy w konturze chociaż jedna, dwie, jeżeli są takie duże kontury, tak? Bo jak są małe kontury, tam kilkudziesięcioarowe, to jedna odkrywka w zupełności wystarczy, tak? Ale jeżeli są naprawdę wielkie kontury, to po dwie, trzy odkrywki, bo generalnie zakłada się, że na powierzchni jednego hektara, żeby dobrze zdiagnozować, jeżeli na przykład nie znamy tego pola, zupełnie nie ma żadnych opracowań, to przy minimum 5 odkrywek w lokalizacji centralna część, północ, południe, wschód, zachód.
Żeby zapaść jakiś taki, powiedzmy, przestrzeń.
Tak, tak. I oczywiście wtedy oprócz tych odkrywek jeszcze też tak zwane wiercenia zasięgowe, żeby dobrze wyznaczyć przejścia pomiędzy różnymi podtypami, bo wtedy mówimy już o podtypach gleb, tak?
Bardzo lubicie oglądać filmy dotyczące uprawy gleby, ale żeby tak naprawdę dobrze przeanalizować problemy, które występują, no to faktycznie odkrywka jest w stanie na wiele takich problematycznych tematów dać odpowiedź, więc zachęcamy do tego, żeby tam, gdzie widzicie w tym sens, takie odkrywki sobie tworzyć, po to, żeby też lepiej wiedzieć, jak dane, czy to maszyny, czy urządzenia, czy narzędzia uprawowe pracują, w jaki sposób wpływają właśnie na strukturę waszej gleby, czy też w ogóle na jej pracę. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał do końca. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza, lajka, subskrypcji kanału e-pole. No i do zobaczenia w kolejnym filmie z serii Poznajemy Gleby Polski. Cześć!